Cześć, witam Was. Dzisiaj przygotowałam dla Was trening na nogi i na pośladki. Będziemy do tego potrzebować taśmę gumową bądź z materiału, ręcznik, obciążenie, ale nie trzeba, i krzesło. Ręcznik po to, aby sobie położyć tutaj na nim hantelek. Każde ćwiczenie będzie trwało 60 sekund. Będziemy powtarzać zawsze dwa razy z 20-sekundową przerwą. Zrobimy 18 ćwiczeń. Tak około 25 minut będzie trwała całość. Nie zapomnijcie się rozgrzać, aby uniknąć kontuzji. No i to chyba tyle. Także zaczynajmy. Ja sobie włączę stoper. Zakładamy taśmę. Jeżeli masz obciążenie, możesz również bez, możesz użyć butelkę z wodą bądź cokolwiek. Układamy się tak i będziemy robić tak zwane hip thrusty. Naciągamy gumę kolana, kierujemy na zewnątrz, aby guma była naciągnięta i unosimy biodra. Tułów opieramy na łopatkach i schodzimy w dół i do góry. I do góry. Ja mam hantelek, który waży 10 kg. Ty dostosuj ciężar do Twoich możliwości. Możesz zaczynać od mniejszego i z czasem go zwiększać. Na górze napinamy mocno pośladki. Tak? I przerwa. Chwileczkę przerwa. Możesz się rozluźnić. Te ćwiczenie jest również efektywne bez obciążenia, także nie musisz go mieć, ale możesz, jak uważasz. I powtarzamy to ćwiczenie. Jak jesteś na górze mocno, napinaj pośladki, chwilkę przytrzymaj i w dół. Kolana kieruj na zewnątrz i na górze wydech.
Dość. Teraz wstajemy i będziemy chodzić z taśmą w bok. Uginamy kolana i taśmę mamy naciągniętą i będziemy chodzić w bok. Pokażę to bokiem, abyście dobrze widziały. Zginamy kolana, prostujemy plecy. Nie wypinamy pośladków. Podciągamy troszkę kość ogonową i idziemy w bok. Taśma jest cały czas naciągnięta. I w drugi bok. Tak. Łopatki razem. Ramiona w dół. I odpoczywamy chwilkę. Pamiętaj, aby wypiąć pośladki do tyłu. Łopatki razem. Brzuch wciągnięty, napięty, kość ogonowa podwinięta i maszerujemy. Taśma naciągnięta. I dość. Teraz zrobimy sobie hip thrusty, ale bez taśmy, tylko z obciążeniem. Przygotujemy pozycję.
I unosimy tylko biodra, napinamy pośladki, jak jesteśmy na górze i chwilę trzymamy i w dół. I przerwa. Siadamy. Jeszcze raz to samo. Przygotuj się. I jedziemy. Jeżeli nie masz obciążenia, o, zapomniałam powiedzieć, to możesz użyć do tego taśmy. Wtedy będziesz miała ciężej niż bez taśmy. Także, a jeżeli masz obciążenie, to bez taśmy. Ostatni raz. Teraz wstajemy i pochodzimy sobie z taśmą na kostkach. Dajemy taśmę na samym dole, tutaj, nie nad kolanami i będziemy również chodzić w bok. Ta sama pozycja jak w poprzednim ćwiczeniu. Łopatki razem, pośladki wypięte, kość ogonowa podwinięta, brzuch napięty, taśma też napięta i chodzimy w bok. Tak chodź, aby cały czas ta taśma była napięta. Nie luzujemy jej całkowicie, tak?
Chodzimy powoli, nie za szybko. Pokażę bokiem. I stop. Jeszcze raz to samo. A potem sobie zrobimy hip thrusty, ale na jednej nodze. Pokażę teraz bokiem, abyś widziała. Jeszcze chwilka, jeszcze momencik. Ja już czuję mocno całe nogi. Fajnie pracują, nawet łydki. Dość. Teraz będziemy sobie robić hip thrusty z jedną nogą. Możesz nogę unieść do góry i robić to w ten sposób, bądź dać na kolanie. Tak? Ja dam pierwszy na kolanie, pierwszą serię i unosimy biodra do góry. Na górze chwilkę napinamy i w dół, i w dół. I przerwa. Zrobimy sobie drugą stronę.
U mnie była to lewa noga, teraz będę robić na prawej. I zaczynamy. Do góry i w dół. Do góry i w dół. Wydychamy, jak pośladek jest napięty na górze. I przerwa. Teraz robimy na lewą nogę. I potem znowu będziemy chodzić z gumą. Tylko już nie w bok, ale do przodu. I lewą. Teraz ja już robię bez kładzenia na kolano, tylko z uniesioną nogą. Jest to wersja troszkę trudniejsza. Rób tą, która jest dla Ciebie teraz odpowiednia. I jeszcze raz prawa strona. O, fajnie, fajnie grzeją pośladki, ja czuję. Mam nadzieję, że Wy też. Lecimy. Teraz będzie prawa noga.
Dość. Teraz wstajemy. Zakładamy taśmę nad kolana i będziemy chodzić do przodu i do tyłu. Tak. Pokażę przodem pierw. Tylko taśma jest naciągnięta. Rozszerzamy taśmę jak możemy. Ja to troszkę źle pokazałam. Pokażę. Taśma napięta na tyle, ile możesz. I chodzisz. I chodzimy do przodu i do tyłu. Taśma naciągnięta. Bokiem. I chwilka przerwy. I jeszcze raz to samo. A potem zrobimy sobie hip thrusty tylko z taśmą. Bez obciążenia, tylko z taśmą. Rozszerzamy nogi jak możemy i maszerujemy małymi kroczkami do przodu i do tyłu.
Get it right. Get it right.
I przerwa. I teraz będziemy robić hip thrusty. Tylko z taśmą. Tak. Bez obciążenia, taśma nad kolana. Naciągamy taśmę szerzej niż biodra, jak możemy. I unosimy biodra do góry. W dół i do góry. Jest to wolny ruch. Taśma jest naciągnięta. Pośladki na górze napinamy. Chwilę przytrzymujemy i w dół. I przerwa. Czujecie pośladki, bo ja mocno. Fajnie, fajnie pracują. Zrobimy jeszcze raz to samo. I zaczynamy. Napinaj pośladki, jak jesteś na górze. Chwilkę przytrzymaj. Brzuch aktywny. Wydychaj, jak jesteś na górze.
Ok, teraz wstajemy. Dajemy taśmę nad kostki i będziemy maszerować bok. O, poślady fajnie palą. Przygotowujemy się i zaczynamy. Maszerujemy bok, taśma naciągnięta, kolana lekko ugięte, pośladki w tyle, łopatki razem, brzuch aktywny i maszerujemy sobie fajnie. Raz do jednej, raz do drugiej strony.
Can you ever get it right?
Odpoczywamy chwilkę, rozluźniamy nogi. I jeszcze raz to samo. Tak. I maszerujemy. Aktywny brzuch, pamiętaj. Łopatki razem. Kolana zgięte. Taśma napięta. Palące poślady, palące nogi, tak. Dajcie znać w komentarzu, czy paliły, tak jak u mnie. Zostawcie kciuka, jak Wam się podobało. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie więcej takich treningów. I dość. I już po treningu chwilkę się rozciągniemy. Staję w lekkim rozkroku. Chwyć się za łokcie, pochyl tułów do przodu, ugnij kolana, pobujaj się do jednego, do drugiego boku.
Opuść dłonie na podłogę. Chwyć się jednej stopy. Unieś drugą dłoń do góry, popatrz za nią i zmień stronę. Lewa dłoń do stopy, prawa do góry. I jeszcze raz to samo, zmiana. Jeszcze raz. Zegnij kolana. Złącz dłonie przed sobą, rozpieraj kolana na zewnątrz. Jeżeli jest to dla Ciebie za trudne, możesz coś podłożyć pod stopy bądź zostać na palcach. Możesz jedną rękę unieść do góry, popatrzeć za nią. Zmienić stronę, drugą stronę. Na dół. Możemy jeszcze. I prawa noga do przodu, druga do tyłu. Kładziemy kolano na macie. Opuszczamy biodra w dół. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Prostujemy prawą nogę i siadamy na lewej. Pochylamy się troszkę, tak aby czuć fajne rozciąganie w tyle nogi. I zmieniamy stronę. Lewa noga do przodu, prawa do tyłu. Opuszczamy prawe kolano. Opieramy się na lewej nodze. Opuszczamy biodra w dół. Chwilkę tak trzymamy. I prostujemy lewą nogę, siadamy na prawej. I jeszcze raz lekki rozkrok, to znaczy troszkę większy jak poprzednio. Nachylamy się do przodu, łączymy dłonie razem i kierujemy je do sufitu. Trzymamy chwilę tą pozycję. Opuszczamy dłonie w dół, zginamy kolana i powoli rolujemy plecy do góry. Ramiona, dłonie do góry, dół, wdech i wydech. Dzięki Wam, że byłyście dzisiaj ze mną, ćwiczyłyście i mam nadzieję, że będziecie wracać na moje treningi. Pa, do zobaczenia. Cześć!